Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Módlmy się. Panie, Tobie oddaję mój język, niech Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, powierzam to Tobie. I nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Idziemy dalej w nasze orędzia z Matką Bożą na kilkanaście minut. Jesteśmy przy 13. konferencji Matki Bożej Naśladowanie Antychrysta.
Życie bez Boga w pełni szczęścia i pokoju nie jest możliwe, bo nawet jeśli okoliczności zewnętrzne sprzyjają szczęściu, a więc wszystko w życiu pozornie się układa, serce człowieka pozostaje nieszczęśliwe, niespokojne, pełne smutku, tęsknoń za czym, czego mimo wszystkich swoich zabiegów i sukcesów nie może osiągnąć. To jest największy dramat ludzi, którzy nie są w stanie bez Boga opanować swojego serca, które zawsze pozostaje nieszczęśliwe, niespokojne i smutne. Tym tak zwanym szczęściarzom, co się im w życiu tak zwanie poudawało bez Boga, zawsze im czegoś brakuje i zawsze narzekają. Zawsze stękają. Serce człowieka jest stworzone przez Boga i pragnie Boga. My to wiemy o wykładzie Bożym na temat duszy człowieka. Ono już tam było, zanim tu się pojawiło. Ono wszystko. Dusza człowieka i serce wszystko wie, co tam jest i czego mu tu, w tym ludzkim więzieniu na ziemi brakuje. Tylko Bóg daje mu szczęście i pokój. Taka jest prawda i Bóg widzi całe nieszczęście pozornie szczęśliwych ludzi, ich miotanie się, niecierpliwość, niezadowolenie, ich miotanie się, niecierpliwość, niezadowolenie, rozpacz, bo życie bez Boga prowadzi do śmierci. Pozyskują tytuły, godności, majątki. Nie wiedzą, co zrobić z pieniędzmi. I są dalej nieszczęśliwi. Telewizja jednak, Maryja, Matka Boża mówi, stworzyła nierealny model, który przekonuje ludzi, że człowiek jest doskonale szczęśliwy, żyjąc bez Boga, grzesząc, posiadając to, co stworzone i to, co cenne w oczach ludzkich. To jest jedno, dzieci, wielkie kłamstwo. W ten sposób człowiek oszukiwany i wierzy, jest oszukiwany i wierzy w obraz, który widzi bardziej niż Słowo Boże, któremu przeczy.
Dlatego mamy dzisiaj wytworzony model. Przecież to mówili w telewizji. Co przemycisz w telewizji, ludzie wszystko przyjmują. Mówili to w telewizji. Jak mi wykryto ponoć cholesterol 20 lat temu i kazano mi iść na tabletki, ja nie poszedłem. Pierwsza uwaga było, nie wolno ci jeść księdzu jajek. Nie wolno, a ja tak mówię, panie doktorze, ale przecież to jest, z tego powstaje życie. Tam jest wszystko, co potrzebuje człowiek. Dzisiaj mówią, że wskazane jest jeść minimum 2 jajka dziennie. A ten cholesterol ma inne właściwości i wymieniają, jakie tam są pierwiastki, co, wszystko, czego nam brakuje, jest w jajku. 20 lat temu było to zakazane. Tak mówiła telewizja, tak mówili ludzie wielcy tego świata, dzieci. Obraz telewizyjny was przełamał. Słuchacie go bardziej niż Słowa Bożego. Dlatego diabeł, walcząc ze mną, wymyślił jaki obraz o mnie. Ksiądz Natanek jest dobry, tylko nieposłuszny. A skoro jest nieposłuszny, to nie słuchajmy go, co mówi. To jest bardzo sprytnie ustawione. Ale taki był plan Pana Boga, bo ten nieposłuszny to mi przydali jeszcze przed moim wejściem w orędzia. No ja już byłem nieposłuszny od samego początku. Dostawałem strzały, nie wiedząc za co. Nikt ze mną nie mówi, że mnie chce ukarać i ma żal, rozumiecie? A później mieli do mnie żal. Jak biją górala, no to się zatrze, no zatarł się, nie? W sensie zaparł się i nie puści, nie? Pan Bóg to wie, gdzie jakie mechanizmy dzieci uruchomić. Moje dzieci, telewizja stworzyła świat bez Boga, mówi Maryja, przedstawiając wam rzeczywistość tak, jak gdyby Bóg w ogóle nie istniał. Teraz wy zamiast naśladować Jezusa, iść za Słowem Bożym, naśladujecie model stworzony przez telewizję i wprowadzacie go w życie. Ubieracie się tak, jak każe telewizja. Jecie tak, jak każe telewizja. Wykonujecie swoje wnętrza mieszkań tak układacie, jak jest model telewizyjny. I to jest, dzieci, przerażające. To jest straszne, co z wami zrobiono i w coście wy uwierzyli. W ostatnich dniach, dzieci, Pan Bóg bardzo upokorzył Amerykanów.
W Los Angeles spaliło się ponad 10 tysięcy domów. Przez 3 dni szalał tam taki wiater, że nie panowali nad sytuacją. O mało co ta najbardziej ich pyszna ulica w Los Angeles by się spaliła. Dzieci, jedno wielkie pogorzelisko. Ludzie stracili wszystko. To. Przy tylu urzędach budowlanych, przy tylu ekspertyzach, mając takie sprzęty, tyle helikopterów, tyle hektarów miasta się spaliło. Na oczach całego świata. Jakby wiało jeszcze 3 dni, to by było cały Los Angeles spalony. A to miasto ma ponad 6 milionów ludzi. Sprawdzę jeszcze w internecie, ale jak miałem geografię, to ono było bardzo wielkie. Dzieci, na naszych oczach jest uśmiercone miasto aniołów. Wolą szatana jest to, abyście naśladowali wzór, który on stworzył przed waszymi oczyma, wprowadzili w życie nierzeczywisty obraz świata wykreowany przez telewizję. Jak młodzież zaczęła, powiedzmy średnia, szaleć na dyskotekach w piątki, w soboty, to wymyślili jeden film, który przekręcił całe młode pokolenie. Gorączka sobotniej nocy. I powstał styl, którego przed 40 laty nie byłem w stanie opanować wśród mojej młodzieży. Impreza od imprezy, dzieci. Gorączka z sobotniej nocy. A co dziś jest? To smutno o tym mówić. Szatan stworzył człowieka, który jest odwrotnością Chrystusa, antychrystem. Co to znaczy? Że ty, człowieku współczesny, możesz być antychrystem. Czekamy, szukamy przepowiedni, baba będzie, jakaś zakonnica urodzi, takie coś będzie ci dać. Ty jesteś antychrystem. Z tego orędzia wynika, że jeśli jesteś wpatrzony w telewizor i w ducha świata, no to ty jesteś antychrystem. Jesteś odwrotnością Chrystusa, czyli antychrystem. Czyli każdy ateista, szatanista jest kim? Antychrystem. Tak czy nie? Każdy kapłan, który niszczy kult, tradycję Kościoła, nie kocha Kościoła, kim jest? Antychrystem. Wy na ambonach widzicie wielu antychrystów.
Kto nie wypełnia woli Bożej, nie przestrzega, moi drodzy, przykazań, jest antychrystem. Wy wszyscy czekacie, aż przyjdzie antychryst, będzie związany i ta dzieci. Nie, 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 ciebie trzeba związać. Z Apokalipsy wiecie, że antychryst został związany łańcuchem i wrzucony w otchłań piekła. Te ciebie to wrzucą. Te słowa dotyczą ciebie. Szatan stworzył człowieka, który jest odwrotnością Chrystusa, antychrystem. Czyli, moi drodzy, jeśli Bergoglio wykonuje wszystko naprzeciw tego, co było istotą Kościoła, to jest antychrystem. Jeśli nie celebruje mszy świętej, to kim jest? No antychrystem. Czy to rozumiecie? Kościół, jeśli nienawidzi swojego założyciela Jezusa Chrystusa, kim jest? Antychrystem. Nadmieniłem wam dziś na początku, że popatrzymy na ten wymiar antychrysta indywidualnie, czyli personalistycznie, to możesz być ty, instytucjonalnie, to jest Kościół Święty. Stał się nagle antychrystem i patrzymy bardzo głęboko, patrzymy na pastora papieża. Kim on jest? Dlaczego nic nie mówi o Jezusie? Dlaczego nie broni Kościoła katolickiego? No bo jest anty. Anty znaczy przeciwny. Żebyście rozumieli, antychryst to jest przeciwny Chrystusowi. Szatan stworzył człowieka, który jest odwrotnością Chrystusa, antychrystem. I poprzez telewizję dał go wam jako wzór do naśladowania. Laicki tryb życia. Czyli ty jesteś antychrystem. Czy rozumiecie? Co kazał Duch Święty? Naucz ludzi żyć według roku liturgicznego. Wedle kalendarza liturgicznego. Naucz starych zwyczajów, przepisów prawa. Antychryst to wszystko zniwelował. Wszystko dzieci zniszczył.
Dlatego mamy powiedziane w Apokalipsie, Bóg, szatan dał człowiekowi obraz i przez niego uwiedzie cały świat. I wszyscy będą oddawali hołd obrazowi. Poczytajcie to, dzieci. Średnio Polak dziennie siedzi przy telewizorze 5 godzin. Wiecie, jaki on kult oddaje antychrystowi? To jest średnia. Są domy, gdzie telewizor, radio jest włączone na okrągło. A jak przyjdzie do kościoła, długo, nudzi się, dłuży się. Dostaliście obraz, któremu oddajecie hołd. <clears throat> Płacicie składki, abonament, leci wam prąd, rozumiecie? Przy okazji przy tym tyjecie, bo bez przerwy się przy telewizorze je. I totalny mętlik w umyśle. Nie macie wolnych przestrzeni. Zawaleni nieskończonymi wiadomościami obrazu. I poprzez telewizję dał wam go, czyli antychrysta, tego nowego człowieka, nowy obraz człowieczeństwa, jako wzór do naśladowania. Ten człowiek nie pełni woli Boga, ale własną. W pociągu mamusia jedzie z córeczką 10-letnią. Upasione, rozdarte. Cały czas mamie mówi nie, a ja nie, ja tu nie będę stała. No to legnij, w końcu mama mówi w peronie do dziecka. No to legnij. Stworzono człowieka, który jest perfekcyjnie wyrobiony w przestrzeni własnej woli. Jest takie piękne orędzie o człowieku XXI wieku. Nie poddany niczemu, żadnemu prawu. Wszechobecne jego chcenie jest normą jego istnienia. Komuś zależało na tym, żeby stworzyć rzecznika praw dziecka, wszyscy pokrzywdzeni. Natomiast ci, co mają kształtować rzeczywistość, wychowawcy, rodzice, są największymi bandziorami. Wy nie wiecie, jakie są procedury zarzynania rodziców w państwie polskim. Wczoraj jednego aż przytuliłem do serca, jak widziałem, jak go maltretują.
Przerażające są, moi drodzy, zarzuty. Przymusza się dziecko do wiary. Dzieci, wy nie wiecie, co to jest prześladowanie Kościoła. W jednym małżeństwie ojciec dostał przywilej sądowy, że w Wielkim Tygodniu może, bo walczył o to, wziąć dziecko na 15 minut do kościoła. To są wszystko decyzje dzieci polskie. Jak naszego człowieka wzięły w objęcia adwokatki z gender, no to się dziś siedzi w więzieniu. Jak się tylko dowiedzą, że ktoś jest katolik i to praktykujący, dziś jest modą usadzić katolika na śmierć. Praktykującego i wierzącego. Ten człowiek nie pełni woli Boga, ale własną. Nie dąży do zbawienia, ale żyje chwilą. Nie narodził się, aby cierpieć, ale aby żyć bez cierpienia. Taki oto został stworzony człowiek. Będzie on musiał całe życie przeklinać piekło w piekle. Więc przypominam cechy tego człowieka antychrysta. Nie pełni woli Boga, pełni wolę własną. Nie dąży do zbawienia, żyje chwilą. Nie narodził się, aby cierpieć, ale aby żyć bez cierpienia. To jest cecha współczesnego antychrysta chodzącego po naszych ulicach. Moje dzieci, Bóg dał wam swojego Syna jako doskonały, widzialny dla was obraz swojego bóstwa. Ten obraz został zachowany dla waszych oczu w Piśmie Świętym. Waszym powołaniem jest naśladowanie tego jedynego obrazu, jedynego wzoru z nieba, abyście osiągnęli zbawienie. Teraz rozumiecie, czemu nagle w orędziach Pan Bóg mówi do nas, jeśli chodzi o liturgię, wykonuj wszystko to, co ci każe ksiądz Piotr, pokazuje wam. Dzisiaj jak my zaczynamy od Adwentu i mamy tą katechezę tutaj obrazową, słowną, no to dzieci cały czas ten obraz Boga się przybliża, rozumiecie? Znaki, obrazy, stajenki, robimy różne groty. Waszym powołaniem jest naśladowanie tego jedynego danego wam wzoru z nieba, abyście osiągnęli zbawienie. Chrystus jest realny, żyje pośród was w ubóstwie, samotności wszystkich tabernakulów świata. Nie jest nierealnym modelem, ale osobą, która wylewa za was krew w swojej męce. Moje dzieci, żyjecie w świecie i naśladujecie antychrysta w waszych domach.
Uświadamiacie sobie, że rzeczywistość to to, uświadomcie sobie, że rzeczywistość to to, co daje wam Bóg. Szatan tworzy fikcję, aby was uśpić i zawiesić. Kiedy objawi się i zwieść, kiedy objawi się wam Bóg, rozpoznacie prawdę, ale wtedy już będzie za późno. Czytałem wam dzisiaj tą modlitwę z Familiaris Consortio papieża. Tą modlitwę do króla. Fenomenalna. Wypełnienie się wszystkiego. Kiedy objawi się wam Bóg, rozpoznacie prawdę, ale będzie już za późno. Upominam was, żyjcie świadomie i naśladujcie w waszym życiu mojego Syna, bo tylko ten, kto w Niego wierzy, może być przez Niego zbawiony. Każdy, kto odrzuca Jezusa, nie prowadzi do Niego, jest antychrystem. A ten, kto w Niego wierzy, będzie Go naśladował, aby móc przyjąć imię Dziecka Bożego w przyszłym świecie. Amen.